Cenisz sobie komfort użytkowania i najwyższą jakość wykonania? Fotel GENESIS Nitro 550 to gwarancja spełnienia Twoich wymagań. Ten nowoczesny fotel dla graczy został wyposażony w solidny podnośnik klasy 4, którego wytrzymałość określa się aż do 150 kg. Fotel posiada także oddychające siedzisko wykonane z trwałego materiału, które zapewni optymalną wygodę siedzenia nawet przez wiele godzin. Dodatkowo fotel posiada innowacyjne funkcje, dzięki którym dostosujesz go do własnych potrzeb. Ergonomiczne podłokietniki posiadają możliwość regulacji, dzięki czemu możesz oprzeć łokcie w najwygodniejszej dla Ciebie pozycji. Oparcie ma możliwość regulacji w zakresie od 90 do 180 stopni, dzięki czemu nawet długie rozgrywki przy komputerze nie będą problemem dla kręgosłupa. Intrygująca jest również popularna opcja trybu bujania, który uatrakcyjni długie godziny w fotelu. Projektanci zadbali także o obszar podłogi, wyposażając fotel w nowoczesne kółka nierysujące powierzchni. Fotel GENESIS Nitro 550 to spełnienie marzeń dla każdego gamera poszukującego ultrakomfortu podczas grania. Doskonałym uzupełnieniem dla fotela może być również biurko dla gracza GENESIS HOLM 300, posiadające imponujący system podświetlenia RGB sterowany pilotem. W ten sposób możesz kontrolować efektami świetlnymi i dostosowywać je do aktualnych warunków w grze, dzięki czemu przeniesiesz się w wirtualny świat w wyjątkowej atmosferze. Solidna konstrukcja pozwala także na łatwe utrzymywanie porządku na biurku, ergonomiczne uchwyty na słuchawki, pady, a także monitor to optymalny pakiet, który pozwoli zachować ład. Dla graczy istotny jest także odpowiedni system zarządzania okablowaniem, a także szybki dostęp do różnego rodzaju podłączeń. W tym modelu wbudowano ładowarkę indukcyjną oraz hub z portami USB 3.0. Wygodna, duża przestrzeń robocza 120 cm na 60 cm zapewni wyjątkowo dużo miejsca na sprzęt. Nowoczesne biurko GENESIS HOLM 300 to doskonały dodatek do fotela, który pozwoli stworzyć strefę gry w Twoim domu. Aby skompletować doskonałe miejsce do gier, proponuje się także matę pod fotel gamingowy GENESIS Tellur 300, który dodatkowo chroni podłogę przed zarysowaniem i dzięki trwałemu materiałowi pozwala na swobodny ruch fotela. Mata dzięki gumowatemu spodowi zapewnia dużą przyczepność, zyskujesz pewność, że mata nie będzie przesuwała się razem z ruchem fotela. Dokładnie obszyte krawędzie maty gwarantują długą żywotność produktu. Ogromną zaletą maty jest jej wysoce atrakcyjny design i duża przestrzeń robocza mierząca 100 cm.
Mata Genesis Tellur 300 to idealny dodatek do kącika gamera, który doskonale wyznaczy też wizualnie przestrzeń w pokoju. Aby przygotować w 100% stanowisko gamera, można dobrać jeszcze kontroler PC PS3 Genesis PV58. Urządzenie jest dedykowane dla graczy PC, a także konsol PS3. Ten model posiada możliwość komunikacji bezprzewodowej z komputerem aż do 10 metrów. Posiada także dwa drążki analogowe, dzięki którym zyskasz większą kontrolę podczas rozrywki oraz tryb X-Input, które ułatwią podłączenie gamepada. Lepszy uchwyt i wyższy komfort grania zapewnia gumowana powierzchnia pada, a realistyczne doznania podczas gry zapewni wbudowany system wibracji. Kontroler PC PS3 Genesis PV58 to perfekcyjny dodatek, który sprawi, że za każdym razem będziesz odkrywał nowe horyzonty podczas gry.